Cześć wszystkim, zaczynam wrzucać zadania z dwadzieścia cztery arkusza. No niestety nie posiadam takich mocy przerobowych, żeby to zrenderować w całości w najbliższym czasie. Moje urządzenia, które posiadam, niestety <laughs> aż takiej mocy nie posiadają. Eee, renderując cały arkusz dla was, no niestety komputer pokazał tak długi okres, że nie wiem, czy nie będę tego <laughs> musiał zrobić w pracy czy coś. Eee, po prostu, bo to, to nie do przyjęcia jest taki, to, taki czas renderowania, to tam w tygodniach było, <laughs> więc... E, więc może, słuchajcie, będę wrzucał jedno zadanie, postaram się codziennie, zależy jak mi się to uda zrenderować, także najmocniej przepraszam, że nie w całości, no ale tak wyszło. Poza tym, no, myślę, że będziecie chętniej oglądać jednak krótsze filmy niż dłuższe, także zapraszam serdecznie, postaram się, żeby było codziennie, a teraz przechodzimy już do jednego z zadań z arkusza dwadzieścia cztery. Zapraszam.
Zrobimy sobie zadanie siódme w takim razie. Mamy tak, reakcja kwasu solnego, czyli H C L-u z B A O H dwa razy wziętym. No to co, B A C L dwa i jakaś woda. Tradycyjnie robimy tabelkę. Dobra, to co my tu mamy? Ile centymetrów wodorotlenku baru? Nie wiem, V jeden razy stężenie zero zero dwa, czyli to jest liczba moli. Dobra, tego nie było, ale o tym i tak tutaj nikt nic nie wspomina. Mamy sól obojętną i wodę, która nie wpływa na pH, więc to po prostu tak zostawiam. E, tutaj mamy zero zero dwadzieścia pięć razy, no i stężenie molowe trzeba by to było wpisać, żeby mieć liczbę moli, no ale pH na początku było jeden i pół, a kwas był mocny, bo to H C L, więc dysocjuje stuprocentowo, no więc stężenie H plusów na początku było równe dziesięć do minus jeden i pół. No i co za tym idzie? No wiadomo, w jednostkach mol na decymetr sześcienny. Co za tym idzie, jest to stężenie początkowe tego kwasu, nie wiem, C M dwa sobie oznacza, więc tutaj wstawiamy sobie dziesięć do minus jeden i pół. No dobra, no i jak sobie tam miareczkujemy coś takiego, czy tam dolewamy, to robimy to tak, ponieważ tutaj mamy napisane, że pH ma być równe po tej reakcji trzy i siedem, żeby nie przelać tego naszego H C L-u, czyli żeby nie było go przereagowanego czasem za dużo. Także w niedomiarze Oczywiście jest B O H dwa razy wzięty, gdyż nie może przereagować całkowicie, no bo jak przereaguje całkowicie, no to już nie będzie kwasu w ogóle. No więc on reaguje V jeden zero zero dwa, no i zgodnie ze współczynnikami jak zawsze minus dwa V jeden razy zero zero dwa. No i tutaj tyle samo, ale tutaj już nieistotne, dobra, to już zostawiam. Po reakcji tego już nie było. To jest, może to policzymy chociaż, zero zero dwadzieścia pięć razy dziesięć do potęgi minus jeden i pół, to jest siedem i dziewięć, ta liczba cała, to jest siedem i dziewięć razy dziesięć do minus czwartej. No i tam jeszcze minus T dwa V jeden zero zero dwa, trzeba by to też było dopisać. Już kolory sobie może darujmy. Zrobimy tak, żeby to się po prostu zmieściło tutaj. Dobra, będzie. No dobra, no to po reakcji ma być trzy i siedem pH, czyli stężenie H plusów po tej reakcji, czyli po tej reakcji i zdysocjowaniu tego kwasu ma być równe dziesięć do potęgi minus trzy i siedem mola na decymetr sześcienny. No a dalej obowiązuje zasada, że H, kwas H C L jest kwasem mocnym, czyli to jest stężenie H C L-u w tym stanie tutaj po reakcji, czyli po zajściu tej reakcji. No to na to stężenie molowe, czyli na to dziesięć do potęgi minus trzy i siedem będzie się składało liczba moli tego naszego oczywiście kwasu, który tutaj dysocjuje po tej reakcji, ale przed zajściem dysocjacji, tak to nazwijmy. No to to jest ta liczba moli, a sumarycznie tego było zero zero dwadzieścia pięć plus V jeden. Sumaryczna objętość, czyli liczba moli przez sumaryczną objętość to nasze stężenie molowe. Oczywiście wypadałoby pisać jakieś, nie wiem, jednostki, cokolwiek, ale myślę, że już przy samych obliczeniach to nie ma żadnego problemu. Można normalnie sobie wklepać to w kalkulator. No i napisać wynik, no. Cała filozofia. Dobra, to się równa temu, co tu pozostało po tej stronie. Teraz sobie to wymnożymy. Tu jest oczywiście piątka. Dobra, myślę, że może być w przybliżeniu pięć razy dziesięć do minus szóstej plus to razy V, V jeden.
No dobra, no to co zrobimy? Odejmiemy sobie stronami, może V jeden po lewej stronie zostawimy. No więc niech będzie tam V jeden, bo dobra, czerwono. V jeden to się równa. E, może jeszcze tu liczbę wstawimy sobie, czyli dziesięć do minus trzy i siedem dodać dwa razy zero zero dwa, to jest zero zero cztery w przybliżeniu. No i teraz od tej liczby odejmiemy tą liczbę. No i to jest tam siedem, osiem, pięć razy dziesięć do minus czwartej. No i obie liczby dzielę przez zero zero cztery, czyli przez zero zero cztery to dzielę, to mi wychodzi zero przecinek zero jeden dziewięć sześć dwa pięć w decymetrach sześciennych, tam było w centymetrach, raz, dwa, trzy, to jest jeden, jeden, dziewięć, dziewiętnaście, sześćset dwadzieścia pięć centymetra sześciennego. No i to chyba całe zadanie, tam jeszcze coś było? Nie, nic nie było, także no to wszystko w tym zadaniu. Mam nadzieję, że skumaliście. No i także dzięki za uwagę. Sam do siebie <laughs> do następnego filmu.
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.